Witam moje kochane ogóreczki. Dzisiaj rozpoczynam, mam nadzieję, piękną przygodę z trybem Ultimate w grze FIFA dwadzieścia. Ostatni raz w tym trybie Ultimate grałem chyba za czasów FIFA trzynaście, czyli no dosyć dawno temu. Będę musiał sobie na początku przypomnieć, o co w tym wszystkim chodziło. A pewnie się i tak zmieniło tyle, że na początku mamy tutaj taki sympatyczny ekran. Jest Drogba, jest Hazard. Aha, może faktycznie mało pamiętam z tej FIFA trzynaście, ale jedno pamiętam. Tam nie byliśmy od początku tak ograniczani. Ja tutaj mam wizję. Mam wizję stworzenia pięknego, ekstraklasowego zespołu. A co dostaję w ofercie? Anglię, Brazylię. No resztę to już sobie sami przeczytajcie. No ale dobra, skoro muszę, biorę Brazylię. Dobra, dość tego. Dobra, jazda z tym. O, mamy jednego z ekstraklasy. Nie no, fajnie się nazywa. Tego Lindstroma wywalamy. Ale w sumie mi żaden piłkarz na wypożyczeniu nie jest potrzebny. Niemca nie wezmę. Dobra, chodź Cesc. Biorę ten, bo jest taki najbardziej ogórkowy. I F K Göteborg. Herb też jak najbardziej zielony. Ale naprężył bice. Dobra, gram. Czemu ja się nazywam Medway Kanty? Nie będę świrował z legendarnym. No dobra, edytuję ten skład. Chodź, Cesc. Z ekstraklasy tutaj. Już mamy zgranie od razu. Ten to w ogóle jakieś nieporozumienie. Chodź, ho Bruno. Nie tu. Dobra, tak to przynajmniej jakieś zgranie będzie. Najważniejsze są morale i zgranie, więc tutaj też po prostu dałem Brazylijczyka. Nie, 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 nie. Gramy na zielono. Aha, no to zajebiście się szykuje. O, już czuję, że tutaj dostaniemy. Utrzymać się i nie stracić piłki. Panujemy nad sytuacją. Pach, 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 pach. Spokojnie. Po... Oj! Nie popełnić błędu miałem powiedzieć, ale właśnie go popełniłem. Dobrze.
Jezus Maria, nie! A! A! Wyjął! No, jeszcze... Jeszcze nabił typa na wybicie z bramki, nie rzut rożny. Chłopak już ma zawodnika meczu. Oj, niebezpiecznie! Ha! Bierzcie ich, bierzcie ich! A! Broń! Tak! Nie! Cyk, rozklepać. Bogenberg. Jezus, już myślałem, że on poda po prostu na aut. Jezusie! Kapitan, kto ci dał tę opaskę? A! Jak go wyczyścił. Liczyłem na to, że sobie tutaj pogadam jakoś tak w trakcie gry. Także będzie trochę spokojniej, będzie można poklepać. Trochę poopowiadać, dlaczego w ogóle taka seria i tak dalej. A tutaj się po prostu dzieje akcja za akcją. No właśnie o tym mówię, znowu kontratak. O! I kolejny. No okej. To szczerze powiedziawszy, miałem spory dylemat, bo zastanawiałem się nad trzema seriami. Rozpoczęcia serii właśnie takiej fifkowej, ekstraklasowej, albo, oj, niebezpiecznie, albo serii Minecrafcik, albo serii, no, kapitalnie, Uff, kurde, albo serii Minecraft, albo serii The Sims trzy. Z tym, że nie byłyby to takie typowe gameplaye, zawsze starałbym się coś tam pokombinować, poudziwniać. W Minecrafcie może zrobić takie trochę fabularne ciekawostki, ale to tam już za wiele też nie będę zdradzał. No. A zdecydowałem się na FIFA, bo, bo tamto będę mógł zrobić kiedy tylko będę chciał, a z FIFA to już tak, w sensie z FIFA dwadzieścia to już tak trochę czas, czas goni. Bo po pierwsze, bo po pierwsze niedługo wyjdzie nowa FIFA, znaczy niedługo. Za kilka miesięcy, ale to i tak więcej czasu, bo nowy Minecraft już raczej nie wyjdzie. To po pierwsze. Po drugie, wszyscy zawodnicy typu Paweł Brożek, Artur Boruc, co prawda teraz nie w Ekstraklasie, ale chcę go mieć u siebie w drużynie. Weź tę piłę, wykop gościu. Też niedługo może skończyć karierę, w końcu coś tam koło czterdziestki już ma. Tak samo Prejuce Nakoulma, jak to powiedział w food trucku, zarobiłem tyle hajsu, że już mi się w ogóle nie chce grać. On też już nie gra w Ekstraklasie, ale grał wiele lat.
I wzbudził wielką moją sympatię. Miałem go w FIFA piętnaście w Krakowie, ale on wtedy wszystkich niszczył. O, tutaj rozpocznę z trikiem. Ciach. Najważniejsze zacząć spokojnie, nie popełniać głupich błędów. Wyłaź, aj, aj! Niebezpiecznie, ale... Ale dobrze interweniował bramkarz. I znowu Lopar się strzałowi przeciwnika oparł. Broni Lopar. I znowu broni Leopard. Dziki kocur. Jazda z kontratakiem. Fogenberg już zdyszany, przemęczony. A! Fabregas! No słusznie tutaj sugerują, żebym dokonał w końcu jakiejś zmiany. Czemu on się zmęczył? Przecież siedział na ławce cały mecz. On mi wygląda na, na takiego szybkiego, jego da, daje tu Elsinio. No dobra, mi pasuje gra na czas. Mnie remis urządza, nie wiem jak was. Czy wam nie będzie trochę wstyd ze mną zremisować? A! Jezus Maria, jaka zmiana! O mój Boże! No Kuba! Mój ty bohaterze. A ja cię chciałem zamienić. O ja, teraz w słuchawkach słyszę głos Dariusza Szpakowskiego. Ich prowadzenie pewnie zszokowało przeciwników. Sam jestem zajebiście zaskoczony. Teraz pora na ustawienie autobusu. Ale kurde, w ogóle jaka zmiana. Zrobię ten. Jak zrobię już ten skład ekstraklasowy plus tam Boruc na Kulma, to tego Nkubę też zostawię, bo on jest kocurem. Widzę znowu w ataku, ale czego ja się boję? Dostępu do bramki strzeże Lopar. Kurde, faktycznie <laughs> trochę tu emocji jest. No i znowu pan kapitan nie wytrzymał presji. Emocje w samej końcówce, rzut rożny. Jest! A! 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 Jezusie! A! Eee, tak nie pokonają doświadczonego Szwajcara Lopara. Wybij! O Boże! Wybij to, proszę, błagam cię. Zostaw, zostaw, zostaw na out. Uspokójmy się, poczekajmy.
I to już koniec! Widzew Łódź pokonany w pierwszym historycznym meczu drużyny, która jeszcze nie ma nazwy, ale już niedługo będzie ją miała. Co mogę więcej powiedzieć? Daniel Lopar i Ken Nkuba. Zapamiętajcie te nazwiska. I zdobywam diabelską liczbę monet. No dobra, my tu się zajmujemy paczkami, a trzeba zmienić nazwę klubu. Tylko jak to zrobić do cholery? No okej, już się uspokoiłem. The Pickles. Dobra, pic. Bo to będzie pic na wodę. Obrazili się za ten pic? P C K.
No i fajnie.
Teraz pora, by poszaleć na rynku transferowym. Ten jest do kitu, ale nie mamy żadnych innych lewych obrońców. Tego mogę... A, Jezus Maria, czemu jej się nie da sprzedać? Dobra, szukamy. Za ile my tam go mamy? Mhm. Tak jest. Nie, nie mówcie mi, że nie ma. Ach, no to kogo z tej ekstraklasy możemy wziąć? No dobra, taniej nie będzie. Jakiegoś lewego obrońcę. Liga oczywiście ekstraklasa. I szukamy. Luis Ra. Tutaj ktoś zaszalał. Ten jest lepszy i ma też lepsze tempo. Wszystko ma w sumie lepsze. Szczegóły atrybutów. Janża do śro-, a chłopie, no lepsze dośrodkowania. Tylko tam trochę droższy. A wylicytuję. pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. I oto zakupiony.
No i fajnie.
Do składu od razu dodajemy Dominika Furmana. A co z tym Janżą? A, ja tu jeszcze mam paczuszkę jedną do otwarcia. Co się w niej znajduje? A, mogę sobie znowu wybrać piłkarza. To bierę Quaresmę. Jezu, jak tu ciężko będzie zbudować skład ekstraklasowy, gdy za każdym razem po prostu dostajemy piździut jakichś największych gwiazd futbolu. Wierzę, że Giroud stworzy z Nkubą piękny duet w ataku. O ja cię ś-, Uuu! Co prawda to jest tylko wypożyczenie, ale... Ronaldinho, Pele, Ronaldo... Aaaa! To tak kusi, że chcę aż odpuścić te moje ekstraklasowe plany. Może po prostu zrobię samych Brazylijczyków? Boże, no nie, no ja chcę Ronaldinho.